Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie NewAge H4G Black Rain Silverstreak Full Silver Painted wersja, czyli generalnie długa nazwa. Tada! Dzisiejsza figurka to repaint NewAge Harry'ego, czyli Prowla, z malowaniem stylizowanym na zabawkę generacji pierwszej. Tu może się rodzić teraz pytanie, a czy nie powinien on być w kolorze kartonowego pudła z dosztukowaną czarną maską? Historia jest tutaj dość ciekawa. Otóż tak wyglądała pierwsza wersja zabawki Bluestreaka, jaka trafiła do oficjalnej sprzedaży. Natomiast na pudełku z figurką widniała narysowana postać niebieska, tak żeby było ciekawiej. Wedle plotek zasięgniętych z YouTube'a, tego samego od Reptilian, Płaskiej Ziemi i Globalnego Ocipienia, podobno gdy rysowano artwork i projektowano pudełko oraz imiona z opisami, dostali oni niebieską figurkę. I sądząc po imieniu, to całkiem możliwa teoria. Jedni mówią, że był to prototyp, a inni, że była to jakaś wersja Diaclona. Dziś jest to już kwestia domysłów i mówiąc szczerze, to i tak nie ma już żadnego znaczenia. Wersja w kolorach z czarną górą pojawiła się dopiero w późniejszych wydaniach. Przejdźmy jednak do dzisiejszej figurki. Zobaczmy najpierw same pudełko, którego celem jest wzbudzić w nas sentyment. Śliczny artwork w prawilnych kolorach, po lewo numer oraz nazwa figurki, od boku figurka w dwóch trybach, od tyłu scenka, kolejny bok to samo, góra artwork, no i dół oczywiście też artwork. W pudełku znajdziemy instrukcję, jedną taką samą dla wszystkich Nissanów. Klasyczne blue streakowe działka wykonane z czerwonego plastiku, pomalowane na srebrno. Dostajemy tego aż dwie sztuki. Pistolet wykonany z szarego plastiku, tym razem pomalowanego na srebrno. Sam pojazd to jest jeden z najlepiej pomalowanych, transformujących się pojazdów z tej serii. Logo nakleiłem sam. Całość pomalowana na srebrno. Na czarno jest pomalowana przednia szyba, szyberdach oraz tylnia i boczne szyby.
Znajdziemy ładnie pomalowane światła kierunkowskazy, jak również na boku paski. Z tyłu ładnie pomalowane światła. Tak wygląda drugi bok. Od dołu znajdziemy resztę figurki, czarny, czerwony i szary na rękach, to oczywiście niepomalowany plastik. Koła na pinach kręcą się bardzo dobrze, przez to figurka brum brumuje bez większego problemu i o ile dobrze ją oczywiście przetransformujemy. Porównajmy figurkę do jego głównego rywala od Magic Square'a. Obydwie figurki mają podobną skalę, przy czym Magic Square stara się naśladować kreskówkowe proporcje, podczas gdy New Age stara się naśladować rzeczywiste auto. Mój niestety trochę pożółkł, widać tutaj, że drzwi dali z innego plastiku. Tutaj możemy oczywiście również zaobserwować niedokładność w odlewie z Magic Square'a poprzez uginanie się światła na powierzchni drzwi. Z drugiej strony mamy ten sam problem. Te problemy nie występują oczywiście w New Age'u. Od góry nie widać wielkich różnic w rozmiarach. Od przodu widać, że konkurent jest bardziej spłaszczony. Tak wygląda od tyłu. A od dołu możemy zaobserwować, że Magic Square posiada zdecydowanie bardziej zaawansowaną transformację. Porównajmy figurki z Peugeotem 206 w skali 1:64, New Age Bumblebee, Magic Square G2 Sideswipe, New Age Jazz wersja EX, Deluxe APC Toys Prime Cliffjumper, Nissan Skyline wersji 1:64.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Tryb robota jest to srebrna wersja Bluestreaka. Pozytywną zmianą jest kompletnie nowa głowa oraz pielucha. Pomalowane na srebrno głowa, klata, niepomalowany plastik, niepomalowany plastik, niepomalowany plastik, pomalowane, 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 plastik. Od boku rzuca się w oczy wielka klata auta pod skosem. Od tyłu strasznie puste przestrzenie na rękach i nogach powodowane samą transformacją.
No i czas porównania z konkurencją. Głowa tego od NewAge wydaje się być lepiej odwzorowana z kreskówką. Oprócz skali uległy również zmianie same proporcje. Kolorów tutaj się nie będę czepiał. Od tyłu konkurent ma lepiej wypełnione nogi. Magic Square ma również obrót w nadgarstku. Odstawmy konkurenta i przejdźmy do samej artykulacji. Głowa tyle do góry oraz 360, bo jest oczywiście na kulkowym. Działka ruszane do góry i do dołu. Są one wpinane w te otwory za głową. Drzwi też się ruszają, tyle do tyłu, no i tyle do góry. Ręka na kulkowym ze względu na transformację może nawet i tyle do boku. 360 też ogarnie. W łokciu na kulkowym i drugim w bicku daje nam również bardzo ładne zgięcie, można powiedzieć, że całe 180 stopni. No i dzięki kulkowym w łokciu mamy również obrót, niestety nie ma go w nadgarstku. Zgięcie w talii też jest, tylko wtedy, jeżeli postać nie jest obrócona w talii. W biodrach na kulkowym zrobi rozkrok tyle. Do przodu, do tyłu tyle. Obrót na grzybkowym w udzie. Dzięki stawowi od transformacji ma on również podwójne w kolanie. Tu muszę przyznać, że staw od transformacji zdecydowanie ściślej działa, dzięki czemu staw w kolanach podczas artykulacji ma pierwszeństwo. Fajnie, że to naprawili. Staw w kostce jest na kulkowym tyle do tyłu i do boku.
Postawmy figurkę i porównajmy z innymi dostępnymi na rynku. Magic Square Bluestreak, NewAge Prowl, NewAge Optimus Prime, NewAge Bumblebee, w skali 1:64 Bełgot 206, MP Bluestreak. Podsumowanie. Jest to najlepiej pomalowana figurka ze wszystkich Nissanów, ponieważ pomalowali całą powierzchnię auta. I to właściwie to czyni go wyjątkowo ładną adaptacją. Materiały są bardzo dobrej jakości, transformacja prosta jak budowa cepa. Negatywy są niestety te same co u poprzednika. Maska wystająca za głową nie wygląda na optymalne rozwiązanie transformacji tego elementu. Stawy kulkowe w łokciach nie wyglądają estetycznie, brak obrotowych nadgarstków, klata robota przechylona do dołu, puste nogi i ręce od tyłu, skala, która nie pasuje do produktów konkurencji. Moja ocena to 6 na 10. Czy bym ją polecił? To chyba że traficie na jakąś przecenę za psi grosz lub wybitnie się wam podoba. Ponieważ ostatnio usłyszałem, że NewAge robi aktualizację tej postaci i prototyp wygląda całkiem dobrze. Jeśli okaże się to prawdą, to i tak będzie trzeba zaktualizować kolekcję. Osobiście mnie to bardzo cieszy, ponieważ od tych pierwszych wydań firma poczyniła olbrzymie postępy technologiczne i uważam, że tej figurce akurat jest on potrzebny. Jeżeli wam się podobało, wciśnijcie ten dzwoneczek, wciśnijcie subika, dajcie komentarz, co sądzicie o tej figurce, czy podoba wam się skala Legend. Na wszystkie wasze odpowiedzi naprawdę bardzo chętnie czekam. Dawajcie komentarze, jak tylko możecie, bo wspomagacie dzięki temu mój kanał. To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, pa!